No i muszę walczyć. Muszę walczyć o każdy dzień, o każdy posiłek, żeby się znowu do tego przekonać, żeby znowu... Znaczy ja wiem, że to jest dobre, ale jakoś no kurczę, trochę jak ćpun na detoksie, nie? Tak organizm reaguje.
Jestem na siebie zła. Jestem na siebie zła, bo no, nie straciłam wszystkiego, co zrobiłam, ale straciłam czas, w którym mogłabym być kilka kroków dalej. Ja nie jestem. Jestem cały czas w tym samym miejscu, w którym byłam.
25 kg na minusie daje się już zauważyć. Więc moi mili zauważają to i nierzadko robią takie wielkie oczy. <laughs>
Wskoczyły 2 kg w górę. Teraz niech spadną 4. Albo co najmniej 5. 10 góra. Lecimy dalej. Byłem przez chwilę na basenie, było naprawdę cudownie. Wychodziłem z wody, mówię, o, wreszcie forma sportu, którą uwielbiam i którą mogę naprawdę normalnie wykonywać. Ech, zamknęli.
Nie byłam w stanie skontrolować pewnych rzeczy, ale no co zrobić, no tak było. Trzeba to brać w takim razie za mordę i jechać dalej, nie ma innego wyjścia.
Cześć wszystkim, z tej strony Paweł i chciałbym troszeczkę powiedzieć o tym, że nie było mnie tak naprawdę ponad 2 tygodnie, chociaż wy tego nie widzieliście pewnie, ale 2 tygodnie wycięły mi się z życiorysu troszeczkę. Dopadło mnie jakieś choróbsko i pierwszy tydzień, no niestety, ale przeleżałem w domu. Drugi było już troszkę lepiej, bo chodziłem po tym domu. No, ale niestety 2 tygodnie też nie miałem diety. Co mi kto podłożył, to jadłem. No niestety, brakowało mi totalnie sił. I nic z tym nie zrobię. I troszeczkę teraz wracam do założeń, ale jest ciężko. Kurczę, nie wiedziałem, że będzie aż tak ciężko. I nie przypuszczałem, że po prostu tak szybko, to znaczy w taki sposób przyjdzie jakieś załamanie w tych moich postanowieniach żywieniowych. Całkowicie się tego nie spodziewałem. No ale przyszło i co teraz trzeba zrobić? Trzeba postarać się wrócić na dobre tory i powiem szczerze, że troszeczkę przybrałem. Przybrałem przez te ponad 2 tygodnie, no piątkę. 5 kilogramów poszło do przodu.
No ale nic z tym już nie zrobię teraz, tylko będę musiał dalej się starać.
Pamiętam, jak na początku swojej przygody ze zmianą na życie kilka osób zadało mi takie pytanie. Stary, ty tyle schudłeś. Po co ci teraz jakieś nowe metody, po co ci jakieś nowe diety? Przecież ty możesz wrócić do starych nawyków i tak naprawdę nic nowego ci nie będzie potrzeba. Szczerze chyba potrzebowałem motywacji, jakiejś zmiany i zauważenia w samym sobie, co wymaga zmiany, bo oprócz tego, że oczywiście tu chodzi o kwestię dietetyki, to również chodzi o zmianę życia, ponieważ pewne nawyki powinny zostać zmienione tak, żeby już nie wracać do tych złych rzeczy, tylko raczej iść w kierunku dobrych rzeczy, po prostu dobrych rzeczy, dobrego rozwoju. Dlaczego tak często mówię rzeczy? Dlatego, że niektórzy na to patrzą bardzo instrumentalnie, a tak naprawdę my powinniśmy na to patrzeć bardzo holistycznie, czyli to, co się dzieje w naszym organizmie, to nie jest tylko dieta. To jest też sen, to jest też odpoczynek, to jest też to wszystko, co wpływa na nasze samopoczucie. No i po pewnym czasie rzeczywiście znowu zacząłem chudnąć, otoczenie troszeczkę inaczej zaczęło na mnie patrzeć w stylu o, człowiek sukcesu, zaczyna chudnąć. Ale tak naprawdę czy my musimy zawsze patrzeć na ludzi na zasadzie o, rzeczywiście mu się udaje dopiero w momencie, kiedy jest jakaś zmiana? To też chyba się trochę tyczy tego szczęścia, czy my potrzebujemy tych zmian, żeby rzeczywiście być lepszymi ludźmi i żeby czuć się bardziej spełnieni. Mi to było rzeczywiście potrzebne i nie ukrywam, że jeżeli ktoś odczuwa coś takiego, to może powinien sobie zadać pytanie, w którym kierunku on powinien iść, żeby być jeszcze szczęśliwszym. Myślę, że nie powinniśmy też przesadzać, bo tak naprawdę jeżeli ja bym wiecznie żył na zasadzie okej, nowa dieta, nowy lifestyle, nowe rzeczy, no to w pewnym momencie bym chyba sfiksował, bo nie wiedziałbym, co mam zrobić, ale to zawsze było z korzyścią. No w szczególności było to miłe, kiedy idę sobie ulicą, nagle ktoś przechodzi, patrzy na mnie. To ty? No to ja wtedy mówię, naprawdę fajne uczucie.
Chcę powiedzieć, że jest mi ciężko wrócić teraz znowu na ten dobry tor. No i trochę się męczę. Trochę się męczę, ale mam nadzieję, że za tydzień już będę się z tego śmiał wszystkiego. No, potrafi życie płatać figle, gdzie byłem sfokusowany na osiągnięcie swojego celu i tak naprawdę parę dni spowodowało to, że rozregulowałem się, myśli już uciekły gdzie indziej. No i muszę walczyć. Muszę walczyć o każdy dzień, o każdy posiłek, żeby się znowu do tego przekonać, żeby znowu... Znaczy ja wiem, że to jest dobre, ale jakoś no kurczę, trochę jak ćpun na detoksie, nie? Tak organizm reaguje. No i tak jakbym był po prostu gdzieś w jakimś W jakimś dobrym, dobrym cugu, <laughs> tak zwanym. Ale wracam. No wracam na pewno. Pewnie przez pierwsze 2-3 dni będę się czuł paskudnie, bo mówię, jadłem cokolwiek mi podano, bo nie byłem nawet w stanie wstać i zrobić sobie coś do jedzenia. Po prostu, no odpadłem. Na 2 tygodnie, na tydzień na pewno odpadłem, a drugi tydzień to był taki, że jakoś tam się postarałem ogarnąć.
Cześć, u mnie taki wiosenny poranek, prawda? Bardzo widać tą wiosnę. Wyszłam sobie na taki poranny spacer, żeby się trochę rozruszać. I właściwie miałam już dzisiaj też do tego odcinka nagrany materiał, ale chyba trzeba zacząć od czegoś innego. A trochę to się wiąże z tym, o czym mieliśmy powiedzieć, czyli ogólnie o jakimś wsparciu, o osobach z zewnątrz, ale chyba trochę bardziej o tym, co się ostatnio u mnie podziało, bo już kilka osób zwróciło mi uwagę, że gdzieś tam jest tego mniej, że co się ze mną dzieje. No i faktycznie nie działo się najlepiej. I dzisiaj chyba o tym, że w tak dużej zmianie i w takiej pracy bardzo istotna jest uważność i taka uwaga na to, co się robi każdego dnia i odpuszczenie sobie nawet na jeden dzień, no, może doprowadzić do małej katastrofy. Małej, ale jednak. Więc chyba czas się otwarcie przyznać, że ostatnie tygodnie, no, to była z mojej strony taka mała katastrofa. Straciłam tą uważność. Tak naprawdę początkiem lutego gdzieś bardzo mocno poprzestawiało mi się trochę mi doszło obowiązków takich okołozawodowych. Musiałam mocno przestawić swój tryb dnia. Trochę mi się zmieniły, trochę na to poszły moje priorytety, bo było to coś nowego, coś, co długo chciałam robić. No i w międzyczasie zaczęłam szukać mieszkania, zaczęłam być bardzo jakby zafokusowana na tych tematach, na przeprowadzce, no bo w końcu mieszkanie znalazłam. Prawda jest niestety taka, że zabrakło mi tej koncentracji, tego skupienia na tej codziennej zmianie i rozjechało się. No, ale miałam wczoraj mocną rozmowę uświadamiającą. Szybko, bo szybko, SMS-ową, ale konkretną.
Teraz jest już dobrze. Oczywiście też nie ćwiczyłem, <laughs> a jak? Nie ćwiczyłem, nie chodziłem, ja nie wiem, może jak, nie wiem, czy nawet 1000 kroków dziennie robiłem, powiem szczerze, przestałem w ogóle to liczyć w pewnym momencie, bo się przestraszyłem no bo tak naprawdę leżałem tylko w łóżku. Ale dzisiaj już jest okej.
Już wczoraj nawet dyszka 10 tysięcy kroków skoczyło, dzisiaj też na pewno skoczy. No pogoda trochę nie rozpieszcza na te spacery, ale jest okej. No i powoli, powoli będę wracał. No niestety, oczywiście dalej będę powtarzał, że nie są czynne te baseny, które kurde dużo, dużo, że tak powiem, robiły roboty. No ale może uda się gdzieś na siłownię skoczyć. Kto wie. Może gdzieś są otwarte.
Wspominałem też ostatnio, że tych grzeszków jest coraz mniej, ale na dobrą sprawę one są chyba coraz cięższe. Nawet ostatnio konsultowałem się z Darią, że chyba powinienem bardziej docisnąć, bo gdzieś tam się pojawia u mnie troszeczkę nie taki tryb jedzenia, jak być powinien, ale w tym momencie robi się coraz cieplej i bardzo bym nie chciał tego efektu powrotu do poprzedniej wagi, więc biorę się z powrotem za temat, będę cały czas działał nad tym, żeby być może rozwijać sobie jakieś nowe potrawy, obserwować, co tam się dzieje na talerzu. No i zobaczymy, co z tego wyniknie. Ja jestem dobrej myśli i chcę działać na tej zasadzie, żeby nie poddawać się na zasadzie ok, było troszeczkę, no wskoczyły 2 kg w górę, teraz niech spadną 4, albo co najmniej 5, 10 góra. Lecimy dalej.
Posypałem się, no posypałem się i to powiem szczerze, że w ogóle się tego nie spodziewałem. No ale zaraza nie wybiera. Zaraza dopada różnych ludzi. No i tyle. Trzeba się teraz szybciutko pozbierać, posklejać. No i wszystko przede mną. Jeszcze 20 kg zrzutki przynajmniej. Znaczy do mojego założonego celu. W zasadzie 21, a idzie fajna pogoda. Znaczy idzie lato, czyli będzie dłużej jasno, będzie dłużej można coś robić, więc trzeba zebrać siły w sobie. No i nie załamywać się. Kurde, jeszcze nie wiem jak... No fajnie się to mówi, ale nie wiem sam do końca, jak to zrobić, nie? Tak. Jest ciężko, no kurczę, jest ciężko. Nie wiedziałem, że będzie aż tak ciężko. Byłem tak zdeterminowany i tak pewny siebie, a to przez 2 tygodnie no wszystko się zmieniło. Kurde, jestem trochę zły też na siebie, bo wiem, co robić, a nie umiem na ten tryb wskoczyć. Ale będę się starał. Na razie.
No i dzisiaj rano wstałam. Trudno, to co było, to było. Wypiłam wodę, wzięłam leki. Przejdę się, zrobię taki, myślę, jeszcze taki 45-minutowy, mocno intensywny spacer. Wrócę. Śniadanie, obiad, pójdę do sklepu, zrobię zakupy.
No chyba nie ma co łamać, ale no nie ma co ukrywać. Jestem na siebie zła. Jestem na siebie zła, bo no nie straciłam wszystkiego, co zrobiłam, ale straciłam czas, w którym mogłabym być kilka kroków dalej. Ja nie jestem. Jestem cały czas w tym samym miejscu, w którym byłam i te na początku roku, tak, bo tak naprawdę można powiedzieć, że mój jakiś taki mocniejszy kryzys przyszedł koło lutego, minął tydzień, dwa, trzy, potem się zaraz zrobił miesiąc, zaraz o, święta i kurwa, jest połowa kwietnia, nie? Prawie. A więc no co zrobić? To chyba bardzo pokazuje, jak naprawdę trzeba uważnym być z dnia na dzień. Trzeba codziennie jakby o tym, trzeba, nie można odpuścić żadnego dnia, nie ma w ogóle... Trzeba każdego dnia po prostu uważać i myśleć o tym, co się chce osiągnąć, bo inaczej budzi się po praktycznie 2 miesiącach ogromną złością na siebie, co, jak, gdzie, dlaczego i dlaczego ja w ogóle tego dopuściłam, bo wydawało mi się, że w ogóle nie ma szans, żebym tego dopuściła. No ale nic. Podziało się, co się podziało. I plusem jest to, że faktycznie znalazła się osoba, która... No bo wiele osób to pewnie widziało, że mi się nie najlepiej dzieje, ale znalazła się jedna, która mnie skonfrontowała i dość szybko ustawiła do pionu, więc fajnie, że się znalazła, bo sama zdawałam sobie oczywiście z tego sprawę i walczyłam, ale no nieskutecznie. Przez te ostatnie tam dni, tygodnie, a tutaj faktycznie taka jedna osoba, jedna szybka rozmowa i poszło, mam nadzieję, więc generalnie teraz składam taką tutaj deklarację. Muszę się nagrywać codziennie, albo chociaż co drugi dzień, żeby robić tam jakieś w miarę relacji, co tam się u mnie dzieje. I bardzo serdecznie proszę, że jeżeli tego nie zrobię, to daję mocne przyzwolenie, żeby mnie w komentarzach opieprzyć. Więc tak. Widać, ja jestem osobą, która potrzebuje mocnego bata nad sobą, <laughs> więc proszę o taką pomoc, bo jeszcze nic straconego i jeszcze walczę cały czas i mam nadzieję, że już teraz wracam, no nie mam nadziei, wracam na dobre tory. Wiosna, no może teraz w atmosferze nie widać, ale nie mam co rozpamiętywać. Trzeba się za siebie wziąć ponownie.
W dzisiejszym dniu poruszę sprawę moich znajomych oraz osób w moim najbliższym otoczeniu. Czy może coś zauważyli w moim wyglądzie? Czy coś się może zmieniło w moim zachowaniu? W zachowaniu nie wiem, to już mówię z góry. Jestem raczej sobą cały czas. Tak mi się wydaje. Natomiast, no tak, 25 kg, na minusie daje się już zauważyć. Więc moi mili zauważają to i nierzadko robią takie wielkie oczy. <laughs> I raczej cieszą się razem ze mną. Zbytnio nie zauważają tego, że jest coś inaczej, bo ja dużo razy próbowałem walczyć ze sobą, ale nie udawało mi się, więc ważne jest to, że wspierają, ważne jest to, że zauważają, ważne jest to, że dopingują. Chociaż ostatnimi czasy powiem szczerze, że raczej jestem z tym wszystkim sam. No bo sytuacja jest jaka jest, trochę się to wszystko pozmieniało. W sensie sytuacja taka nasza w kraju. I coraz mniej jest tych spotkań. Może teraz przyjdzie troszkę lepsza pogoda i będą bardziej okazałe te spotkania. W sensie, no będzie ich więcej.
Dzień dobry Państwu, pozdrawiam serdecznie z dywanu i gleby. Pewnie zadajecie sobie teraz pytanie, czego chłop na dywanie leży? Otóż zrobiłem sobie serię ćwiczeń wokalnych, żeby trochę się bardziej pobudzić w ten leniwy dzień. Tydzień rozpoczął się bardzo fajnie. Dlaczego? W zeszły tydzień wreszcie sobie odpuściłem grzeszki, wróciłem na dobre tory. No jestem przeszczęśliwy, czuję się o wiele lepiej i naprawdę jak przez chwilę zwątpiłem, tak teraz klasycznie wróciłem do formy, lecę dalej i mam nadzieję, że już nic mi absolutnie nie przybędzie, tylko będzie szło dalej do przodu. Tymczasem jak mam taki leniwy dzień, to naprawdę polecam, pozwólcie sobie na to. Ja zawsze tak sobie właśnie mówię, że jeżeli czuję, że potrzebuję tego odpoczynku, to organizm ewidentnie o to się dopomina. Jeżeli my to zbagatelizujemy, no to być może wjedzie jeszcze większe zmęczenie, a w zasadzie komu to jest potrzebne. Nam samym chyba w szczególności przyda się trochę relaksu i odpoczynku. Co prawda ja leżę na dywanie nie dlatego, że lubię taką formę relaksu, tylko akurat chciałem się troszkę bardziej ugruntować, pooddychać sobie, jak to zwykle robię na zajęciach. No i co jeszcze mogę dodać? Liczę, że kolejny tydzień będzie naprawdę owocny, dlatego że też jest już piękna pogoda. Zaraz ruszam na rower, więc tylko sprawdzę, czy mój rower się do tego nadaje. Jak nie, to oczywiście sobie kupię jakiś rowerek i będę śmigał pewnie, żeby też się trochę wzmocnić, no bo lada chwila wakacje. A jak wakacje, no to wiadomo, że chcielibyśmy wyjść pewnie na plażę, pokazać trochę tego tak zwanego letniego ciałka. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja jestem naprawdę dobrej myśli i myślę, że to będzie super tydzień. Siemanko.
Co jeszcze? No, chyba tyle. No, ja wracam do formy.
Właśnie jestem po fizjoterapii. No i niestety trochę się popsułem, trochę się ponaprawiałem teraz delikatnie i będę się dalej naprawiał. No i idziemy w kierunku dalszej zmiany mojego życia, ale powiem szczerze, nie wiem, czy już to mówiłem w jakimś tam filmie, który nagrywałem, ale czuję się no tak, jakbym zaczynał od początku, chociaż nie jest to początek, jest to... Nie wiem, dlaczego się tak czuję. Nie wiem, muszę pogadać z Agnieszką chyba na ten temat. Nie, no, żartuję, ale czuję się tak, czuję się, że zaczynam od początku. Głupie uczucie. Takie w sensie, no, jesteś już na jakimś etapie ćwiczeń, jesteś już na jakimś etapie diety i później się to wszystko resetuje. Przynajmniej w moim przypadku tak było. A chociaż nie powiem, jakoś ta waga na początku wygląda agresywnie, a po 2 dniach już powiem szczerze, ona się tak jakby reguluje, czyli jestem bardzo blisko tego, na czym skończyłem, więc może nie będzie tak źle. No, nie zmienia to faktu, że 2 dychy jeszcze przede mną. Przynajmniej do tego, co ja sobie ustaliłem, a zobaczymy, co będzie dalej. A podobno po twarzy widać. Nie wiem, czy to prawda, że po twarzy schudłem. Widać. Wiem, że widać. Dobra. Na razie.